Sprawa, o której dzisiaj Wam opowiem, jest jedną z najdziwniejszych, o jakich dane mi było czytać i słuchać. Podczas zagłębiania się w tę sprawę miałem ciągle obraz jednego odcinka z Archiwum X w mojej głowie i ten odcinek był zatytułowany Drive. Jeżeli ktoś wie w ogóle, o czym mówię, no to chapeau bas dla niego. Jason Dalton to względnie zupełnie normalna osoba, która nagle dokonuje makabrycznych czynów i na koniec podaje zupełnie irracjonalny powód, w który jest ciężko uwierzyć. Wiem, że wielu z Was może być nieprzyzwyczajona do widoku mojej osoby, ale zapewniam, że po intrze od razu zniknę i zostaniecie z samym moim głosem. Zanim jednak Wam wszystkim o tym opowiem, chciałbym podziękować sponsorowi dzisiejszego odcinka, a mianowicie aplikacji Alerabat, dzięki której będziecie mogli oszczędzić pieniądze podczas internetowych zakupów. Koszt produktów ciągle rośnie, ale wiele portali i sklepów internetowych daje możliwość zmniejszenia ceny dzięki kodom rabatowym. Właśnie w tym może Wam pomóc darmowa wtyczka Alerabat. Za każde dokonane przez Was zakupy będziecie mieli również możliwość odzyskania części kwoty pieniędzy w ramach cashbacku. Na pewno wielu z Was słyszało powiedzenie, że jeżeli coś jest za darmo, to Ty jesteś produktem, ale w przypadku Alerabat to tak nie działa, bo zarabiają po prostu z prowizji od sklepów i dlatego użytkownika nic to nie kosztuje. Dzięki aplikacji Alerabat macie również możliwość przeglądania wielu sklepów i produktów, aby znaleźć dla siebie ofertę w najkorzystniejszej cenie. Zachęcam do zainstalowania wtyczki już teraz, klikając link znajdujący się w opisie, abyście mogli cieszyć się wyjątkowymi promocjami oraz korzyściami, jakie Wam ta aplikacja oferuje. Tymczasem zapraszam Was na podcast o Jasonie Daltonie, zimnokrwistym mordercy i kierowcy Ubera. Jason Dalton wychowywał się w niewielkim miasteczku Greenfield w stanie Indiana. O jego wczesnym dzieciństwie niewiele wiadomo, ale z tego, co można wywnioskować po jego późniejszych latach życia, nie przejawiał raczej żadnych patologicznych zachowań. Miał dobre oceny w szkole i nie był problematycznym dzieckiem. Był za to człowiekiem wykształconym, może nie jakoś wybitnie, Ale ukończył Comstock High School w Kalamazoo oraz Kalamazoo Valley Community College w grudniu 1992 roku, uzyskując stopień naukowy w zakresie egzekwowania prawa. Podczas szkoły średniej był nawet wicekapitanem w szkolnej drużynie piłki nożnej. W 1995 roku poślubił kobietę Carol i miał z nią dwójkę dzieci. W sąsiedztwie uznawano go za miłego faceta i człowieka rodzinnego. Po facebookowych zdjęciach można wysnuć wniosek, że są kochającą się i dbającą o siebie rodziną. Jego ogromną pasją były auta. Zgłębiał wiedzę na ich temat, jak funkcjonują i jak je naprawiać. Próbował szukać pracy jako policjant w Michigan lub pobliskich stanach, ale wielokilometrowa przeprowadzka nie była mu na rękę. Zamiast tego zdecydował się na studiowanie blacharstwa samochodowego i następnie znalazł pracę w biurze BMW, co dało mu możliwość pracy jako mechanik. Jego drugą pasją, zaraz obok samochodów, była broń palna, którą uwielbiał. Pewnego dnia ktoś włamał się mu na teren jego zamieszkania i ukradł cenne narzędzia. To wydarzenie sprawiło, że zaczął gromadzić broń, może nie w jakichś zatrważających ilościach, lecz miał jej więcej niż mógłby potrzebować przeciętny Amerykanin. Wszystkie bronie nabywał legalnie, nie był wówczas nigdy karany, więc miał pełne prawo do zakupu pistoletów. Około 6 lutego 2016 roku zaczął pracować jako kierowca Ubera w Kalamazoo w stanie Michigan. Przedstawiciel Ubera stwierdził, że Dalton przeszedł bezproblemowo przez kontrolę przeszłości firmy i nie jest to nic dziwnego, bowiem Jason był względnie zupełnie normalnym, szarym Amerykaninem. 2 tygodnie po jego rozpoczęciu pracy jako kierowca, dokładniej 20 lutego 2016 roku, zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Matt Mellen wezwał po południu tamtego dnia Ubera i podjechał do niego właśnie Dalton srebrnym Chevroletem Equinox. Podjeżdżając pod pierwszego klienta, zabrał go, sugerując mu, aby usiadł z przodu, ponieważ tylne siedzenia zajmował jego pies. Po rozpoczęciu jazdy do Daltona zadzwoniła córka. Rozmawiał z nią na głośniku i po 2-3 minutach rozłączyli się i pożegnali w zupełnie normalny sposób. Dalton nagle zmienił swoje zachowanie o 180 stopni i zaczął pędzić z dużą prędkością, około 130 km na godzinę, po drodze, która nie była do tego przystosowana. Matt zaczął się panicznie bać i prosił go, aby przestał. Starał się nakłonić go do zatrzymania, ciągle mówiąc, że to właśnie tu się ma zatrzymać, co jakiś czas wskazując palcem na pobliskie domy. W głowie Matta zrodziły się myśli, że zaraz tu zginie i wpadną na drzewo czy inną przeszkodę. Jason podczas tej zwariowanej jazdy był zupełnie spokojny i zadawał retoryczne pytania, Typu, czy z moją jazdą jest coś nie tak? W pewnym momencie Jason gwałtownie zahamował, zwieńczając całą sytuację tekstem: proszę bardzo, jesteśmy na miejscu. Matt szybko uciekł z auta i zadzwonił pod numer alarmowy. Nie wiedział za bardzo, co z tym wszystkim zrobić, więc po prostu powiadomił służby, że taki incydent miał miejsce. Policja z racji tego, że nie było świadków tego zdarzenia, nic nie mogli dalej z tym zdziałać, dopóki sam Matt nie wniesie oskarżeń, na co koniec końców się nie zdecydował. Mellen następnie wrócił do domu i zgłosił tę sprawę do samego Ubera drogą mailową. Dalton również udał się do swojego mieszkania, aby założyć kamizelkę kuloodporną i zabrać Glocka 19 kaliber 9 mm i powrócił do pracy jako kierowca Ubera. Niedługo po tym na ekranie telefonu Jasona pojawiło się kolejne zlecenie. Niejaka Macy zamówiła Ubera do kompleksu apartamentów Meadows. Jason pojechał tam, lecz nie mógł jej znaleźć. Zadzwonił do Macy na komórkę, mówiąc, że podała mu złą drogę i w pewnym momencie, wkurzony, rozłączył się. Macy starała się z nim ciągle skontaktować, próbując dzwonić i pisać wiadomości takie jak: czy wszystko w porządku? Czy jesteś już blisko? Gdzie pan jest? Ale odpowiedzi nie doczekała. Macy na pewno jest wdzięczna zrządzeniu losu, że mimo wszystko jej nie znalazł, lecz zamiast niej tragedia spotkała Tianę. Kobietę, która wraz ze swoimi dziećmi i ich znajomymi stała przy domu. Jason podjechał do niej z dużą prędkością, gwałtownie hamując i pytając się wkurzonym głosem, czy to ona jest Macy. Zakłopotana kobieta odpowiedziała, że nie, co rozzłościło Jasona, po czym odjechał, lecz po chwili zawrócił. Kobieta zobaczyła, jak przez okno zawracającego auta mężczyzna wyciąga broń i zaczęła uciekać wraz z dziećmi. Jason wtedy oddał 15 strzałów, prawie cały magazynek, lecz przy ostatnich dwóch kulach zacięła mu się broń. Tiana zasłoniła dzieci swoim ciałem, otrzymując 4 rany postrzałowe. Zdała sobie sprawę, że ucieczką niewiele wskóra, bo nie ma gdzie uciec, więc położyła się i udawała martwą. Na taki widok Jason odjechał. Sąsiedzi wezwali policję, słysząc strzały i wszechobecne krzyki. Ludzie zaczęli jej pomagać i ją uspokajać, mówiąc, że z dziećmi jest wszystko dobrze. O dziwo, pomimo wielu ran, kobieta przeżyła. Policja po otrzymaniu kolejnego zgłoszenia powiązała tę sprawę z poprzednim telefonem od Matta Mellena, który poinformował ich o przejażdżce ze zwariowanym kierowcą. Skontaktowali się z nim, a Matt przekazał im screena z Ubera, na którym widniało imię i nazwisko oprawcy wraz z jego zdjęciem profilowym. Niedługo po tym policja otrzymała kolejny telefon od osoby, która stwierdziła, że ktoś uderzył jej auto na skrzyżowaniu i uciekła w srebrnym Chevrolecie Equinox. Jason zadzwonił do swojej żony i powiedział jej, że muszą spotkać się w domu jego rodziców. Po dojechaniu na miejsce wytłumaczył jej, że uszkodzone auto wynika z tego, że to ci wredni taksówkarze dokonali na nim odwetu z racji tego, że jest kierowcą Ubera i zaczęli do niego strzelać. Jego żona powiedziała, że zachowywał się wtedy jak totalny paranoik. Nigdy wcześniej nie widziała go w takim stanie, więc było to dla niej coś wyjątkowo dziwnego. Następnie przekazał jej broń i powiedział, że jeżeli dzisiaj wieczorem obejrzy wiadomości, to będzie wiedziała, że za tym wszystkim stoi właśnie on. Dalton wyszedł, zostawiając swoje uszkodzone auto i zabrał samochód rodziców, czarnego Chevroleta HHR. Po drodze wymienił Glocka na Walthera, którego trzymał w miejscu pracy, ponieważ wcześniejszy pistolet się zacinał. Kontynuował podróż i jak gdyby nigdy nic, zabierał kolejnych pasażerów. Jeden z nich nawet po wszystkim opowiadał, że Jason śpiewał w akompaniamencie radiowych hitów. Około godziny 22 Tyler i Rich Smith, ojciec i syn wraz z jego dziewczyną, udali się obejrzeć niebieskiego pick-upa w salonie Kia. Wydaje się to dość późna godzina na oglądanie aut, ale akurat tamten salon był otwarty do późnej nocy. Obok przykuwającego wzrok z oddali niebieskiego pick-upa stała rodzina, którą wypatrzył Jason. Podjechał do nich, zapytał się, co oglądają, a następnie wpakował w nich cały magazynek. 16 łusek wydostało się z pistoletu wprost na ziemię. Przerażona dziewczyna, która pojechała ze swoim chłopakiem i jego ojcem, została w aucie i była świadkiem, jak w przeciągu chwili umierają osoby, z którymi wiązała swoją przyszłość. Schowała się, aby morderca przypadkiem jej nie zobaczył. Po morderstwie Jason uciekł, a dziewczyna, upewniając się, że nie ma go już obok, wysiadła z auta, sięgnęła do kieszeni swojego chłopaka, wyciągnęła telefon i zadzwoniła po pomoc. Po przyjeździe funkcjonariuszy sprawdzili ofiary, jednak obaj mężczyźni byli już martwi. Jason dalej mgnie po drogach i nie zatrzymuje się nawet na chwilę, dopóki nie wypatrzy kolejnych ofiar. Padło na 4 starsze kobiety i 14-letnią dziewczynkę. Wyjechały po to, aby zobaczyć występ. Z racji tego, że było ich więcej, pojechały na dwa auta, zatrzymując się na parkingu Cracker Barrel. Jason podjechał do nich, zatrzymał się, wysiadł z auta i krocząc w ich stronę zapytał o to, czy jedna z kobiet da mu dolara, aby znów uczynić Amerykę wielką. Kobieta odpowiedziała mu, że nie ma pieniędzy, po czym Jason zaczął strzelać. Na miejscu zabił 4 kobiety, strzelając nawet w głowę 14-letniej dziewczynce, która siedziała na przednim siedzeniu jednego z aut. Dziewczynka o dziwo przeżyła, a po wszystkim obudziła się w szpitalu z zanikami pamięci i brakiem dużego kawałka czaszki. Dzięki nagraniom z kamer zauważyli auto Jasona. Dotychczas szukali osoby jeżdżącej srebrnym Chevroletem Equinox, a teraz nagle dowiadują się, że po drogach pędzi morderca jeżdżący czarnym Chevroletem HHR. Nikt nie wiedział, co się dzieje i czy faktycznie morderstwa są ze sobą jakkolwiek powiązane. W mieście wybuchła ogromna panika. Mieszkańcy Kalamazoo bali się, że ktoś może do nich podjechać i zacząć do nich strzelać, lecz nie wszyscy byli na tyle świadomi tego, co dzieje się na drogach spokojnego miasteczka i wielu z nich zwyczajnie bagatelizowała problem. Kilku z nich nawet zażartowało sobie, czy o ironio to przypadkiem on nie jest zabójcą, ponieważ jeździ czarnym Chevy HHR, na co Dalton po prostu odpowiadał, że nim nie jest. 36 minut po północy na drodze jeden z policjantów zobaczył poszukiwane auto. Przekazał tę informację przez krótkofalówkę, włączył syreny, a Dalton zatrzymał się na poboczu. Policjanci, trzymając go na muszce, kazali mu wyciągnąć ręce przez okno. Aresztowali go, skonfiskowali jego broń, a Dalton oddał się bez żadnego protestu w ręce prawa. Podczas przesłuchania był spokojny, lecz na niektóre pytania nie chciał odpowiadać, powołując się na piątą poprawkę. Mówił, że nie spał powyżej 24 godzin. Policjanci przede wszystkim chcieli się dowiedzieć, jaki był motyw tych zbrodni. Jak to możliwe, że zupełnie normalny facet, bez problemów finansowych, rodzinnych, egzystencjalnych, bez żadnych ekstremistycznych poglądów, nagle decyduje się na tak makabryczne czyny. Przytoczony przez niego powód był dosłownie nie z tej ziemi. Nie chodzi tu o żadnych kosmitów, ale o to, że według Jasona za wszystko odpowiadała aplikacja Ubera. Mówił, cytuję: "Wiem, że ciężko będzie wam w to uwierzyć, ale naprawdę zapanowało to nad moim ciałem i umysłem." Ofiary były wybierane przez niego zupełnie losowo. Zaznaczył, że widział w tej aplikacji Order Gwiazdy Wschodniej, masońskiej organizacji oraz to, że podczas korzystania z interfejsu pojawiła się głowa diabła. Jak sam mówił, głowa z rogami, głowa diabła, coś jak głowa krowy. Nacisnął przycisk i wtedy wszystko się zaczęło. Powód był tak absurdalny, że oczywiście nikt mu w to nie uwierzył, ale jeżeli to sprawiało, że dostarcza im zeznań, pozwalali mu mówić dalej. Dalton opowiada o tym, że aplikacja zmieniła kolor z czerwonego na czarny i dla niego był to moment zobowiązania się wobec pewnej umowy. Umowy z diabłem. Mówił również o tym, że telefon dawał mu znaki, co prawdopodobnie mogło być związane z dźwiękowymi powiadomieniami o nowych klientach. Kolor czerwony w aplikacji wówczas było widać tylko wtedy, kiedy pokazywała się mapa, a kolor czarny, kiedy ktoś zamówił usługę i otrzymywało się zlecenie. Według Jasona miał nad sobą pełną kontrolę tylko wtedy, Kiedy jego telefon pokazywał kolor czerwony. Jeżeli był czarny, nie panował nad swym ciałem i umysłem. Z jednej strony zeznania brzmiały jak opowieści szaleńca i wskazywały działania kogoś zupełnie obłąkanego. Z drugiej strony były zaplanowane i umyślne. Nosił przecież na sobie kamizelkę kuloodporną, wymienił broń i zmienił auto. Dodatkowo, jeżeli faktycznie miał nad sobą kontrolę, kiedy mapa była czerwona, to dlaczego po prostu nie wyszedł z auta i nie przestał tego wszystkiego? Umówmy się, historia Jasona nie miała za dużo sensu. 3 miesiące po aresztowaniu Tiana zeznawała przeciwko Daltonowi. Podczas jej zeznań Jason zaczął mówić bardzo dziwne rzeczy. Coś o czarnych torbach na ludziach i o tym, że muszą dostać się do jakiejś świątyni i nikt nie rozumiał za bardzo, o co mu chodzi, ale po tym, co przeżyła Tiana, po 4 kulach, które przebiły jej ciało wystrzelone z ręki osoby, która siedzi zaledwie kilka metrów od niej, te słowa spowodowały u niej poważne załamanie nerwowe, które, powiem szczerze, ciężko się ogląda i słucha. Dalton został po tym wyproszony z sali sądowej i zabrany przez strażników. Niecałe 3 lata później Jason rozmawiał przez telefon ze swoją matką i powiedział jej, że to już jest koniec i że udało mu się to coś zatrzymać. 7 stycznia 2019 roku przyznaje się do bycia winnym. Czy faktycznie udało mu się zapanować nad opętaniem, czy jednak po rozmowie ze swoim adwokatem uświadomił sobie, że udawanie szaleńca nie ma sensu, bo nikt w to i tak nie wierzy? Pozostało nam się w sumie tylko domyślać, lecz to, która wersja jest bardziej prawdopodobna, no chyba nie muszę wam mówić. 5 lutego 2019 roku Jason Dalton zostaje skazany na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego. Tak kończy się ta historia, pełna niewiadomych, ale pozostawiająca za sobą aż 6 martwych osób i 2 kobiety, które wykazały się ogromną siłą i odwagą, aby pomimo przeżytych tragedii wciąż żyć dalej. Dziękuję serdecznie wszystkim za wysłuchanie. Dziękuję również osobom wspierającym mnie poprzez Tipply. Trzymajcie się ciepło i do następnego razu. Hej!